Z nami Dariusz Snarski po gali w Grajewie. Panie Darku, była pełna hala, na hali było głośno, był doping, a przede wszystkim cieszą zwycięstwa pana zawodników. Jest pan zadowolony?
No jestem, myślę, że ta gala była chyba lepsza niż ta gala w Białymstoku. 25 maja tutaj Robert miał lepszego rywala, no krew była, były emocje, w innych walkach też tak samo, były fajne walki MMA, walki K1, a najważniejsze, że kibice mieli emocje, tak jak mówię, te walki nie były do jednej bramki, tam cały czas były emocje, chłopcy jeden mógł wygrywać, nagle to odwraca się walka w innym kierunku, może przegrać, no do końca walczyli nawet Marcin Siwy, który tam był, no widać było, że dużo silniejszy od chłopaka. Tam znacznie może nie był od niego cięższy, ale widać, że jego uderzenia robiły na nim wrażenia, na moim dzienie Charkiewiczu, no ale walka się budowała, emocje fajne. Później Anton Bekisz z Arielem Krasnopolskim, którego się bałem, że Ariel nie wygra po ostatnim sparingu ze mną, no wysiadł kondycyjnie, nie wytrzymał 6 rund w dobrym tempie. Ja mówię, Ariel, no boję się o ciebie, no ale on ma coś w sobie, że chłopak nie ma siły, ale walczy do końca.
Jest bardzo twardy.
Tak jest. Ostatni pojedynek Roberta pokazał, że Robert robi duże postępy, ale niestety to jest walka no, ośmiorundowa. Tam są wzloty, upadki, kryzysy, trzeba to przetrzymać. Mówię, Robert, musisz to wytrzymać, bo tam parę ciosów przyjął ciężkich. Chłopak i tak było wiadomo, na 15 wygranych walk ma 8 KO, no bije mocno, walczył z niezłymi zawodnikami, ale Robert rozwiązał walkę dobrze taktycznie. Może nie był tak aktywny, ale momentami bił za dużo na siłę, co mu no, zabrało dużo oddechu, bo później nie miał sił w tych ostatnich dwóch starciach, ale wygrał walkę, no jestem z tego zadowolony.
Marcin Siwy, nowy nabytek pana grupy, zawodnik wagi ciężkiej, naprawdę dobrze się zapowiada dzisiaj, pokazał ładny boks. Jakie są plany wobec tego pięściarza?
No Marcin ma najbliższą walkę 27 października w Częstochowie, tam tą galę organizuje Marcin Najman. Na pewno będzie Siwy przyjeżdżał częściej do mnie, musi pod okiem moim trenować, bo ja sobie nie wyobrażam, że on w walce czterorundowej, w trzeciej rundzie już nie ma sił, pływa. To dlatego, że bije na siłę, z całej siły chce gościa przewrócić jednym uderzeniem. Spróbujemy to wyeliminować i będzie chyba dobrze. Chłopak widać, że ma dynamiczne uderzenia, tak jak mówiłem, chcę z niego zrobić polskiego Tysona.
Niedługo pan wraca na ring, już bodajże 11 listopada, to nie, 17 listopad.
17 listopad, ale to jeszcze nie wiem, powiem szczerze tak, na razie walczę z nadwagą.
Ile pan teraz waży?
Piątka mi spadła, powiem szczerze, że ważyłem 75 kg. A to dlatego, że nie mam czasu solidnie pójść na salę, potrenować. Wpadam tylko z doskoku na tarcze, na sparingi, które oceniam, podpowiadam chłopakom, co mają robić w ciężkich momentach. No zobaczę, czy ja będę walczył w wadze półśredniej, czy jakiejś innej, ale jak już podjąłem tą decyzję, ustaliliśmy z Marcinem Najmanem, że ja walczę, no to będziemy chyba walczyli o last time, ostatni raz.
To chce się panu...
No.
Ostatni raz,
<laughs> Tak.
niech pan powie, jak wyglądają aktualnie pana dyspozycja. Ciężko jest pewnie panu łączyć pracę promotora i zawodnika.
No tak, powiem szczerze, że tak.
Teraz ma pan naprawdę, jak pan sam ostatnio mówił w jednej z wypowiedzi dla naszej stronki, ma pan już ponad 30 zawodników, którzy walczą na wielu galach w Europie. Pan też sam organizuje gale, pewnie trudno jest panu w pełni skupić się na treningu.
No tak. Ja po powrocie do domu 22 muszę siedzieć do 12 w nocy na mailach, na Skype'ach, na Facebookach, gdzie piszę, ustalam chłopcom walki, bo ich brałem. No nie będę ukrywał, że oni mi nie dają korzyści, bo miasto mi pomaga, Białystok tylko mi daje wyłącznie na galę. Dofinansowuję, nie mam żadnego utrzymania miesięcznego z miasta Białegostoku, poza kilkoma sponsorami, którzy też mają kryzys. Ja tymi pieniążkami, to są procenty z zawodników z moich walk. Utrzymuję team. Salę płacę, trenerów, cutmenów i zawodnikom też daję jakieś pensje. Tak to wygląda i mamy dużo pracy i także jeszcze ostatnio mówiłem żonie, po co mi ta walka jest potrzebna. Ona też tak się zastanawia, dlaczego ja chcę wyjść. Sama powiedziała, że ja chcę się pokazać kobietom. No mówię, po co, jak ja już jestem gruby, <laughs> mówię, brzydki, gruby to może nie taki gruby, no. Ja mówię, że chcę pokazać polskim kibicom boksu, jak Darek Snarski jeszcze w tym wieku może walczyć, no bo niektórzy nie wierzą. No zobaczymy, jak to będzie.
Ostatnio prowokował pana nasz Krzysiek Kszczot. Może nie prowokował, ale mówił, że z chęcią by z panem stanął do ringu. Pan powiedział, że ta walka nie ma sensu. Faktycznie Nie interesuje pana walka z Krzysiem Szotem?
No a po co mi takie walki? Ja mogę zadzwonić do Cofa, do Włoch, Stefano. On ma teraz 40 chyba 6 lat, czy 7. Ze mną walczył mistrzostwo roku, może by ze mną zawalczył. Jak można z emerytami walczyć? Jak sobie wyjść dla pana Jurka, stoczyć walkę? Na pewno sobie nie dobiorę zawodnika no, na jakimś tam poziomie, żeby ta walka była no, fajna, żebym tam się nie ośmieszył. A takie no walki z młodymi Polakami, no choć Krzysiu ma 34 lata chyba, one mi nie są no, potrzebne.
Chyba tak.
No, także po co mi takie walki? Ja chcę wyjść reklamowo, pokazać się, a tutaj jeszcze mam toczyć się, męczyć tam, no po co mi takie walki są potrzebne?
Tak, taka ostatnia walka na pożegnanie, tak?
Nie wiem, czy to na pożegnanie, no zobaczymy, ale no.
<laughs> Z Darkiem Snarskim nigdy nie wiadomo. Czy...
Ciężko mi się mobilizować. Powiem szczerze, że już nie mam żadnych celów, o co mogę walczyć. No. Plany były tej walki z Campbellem, miasto pewnie by mi no, dało na przyszły rok na tą galę, na dużą. Zobaczę, jak będzie, no. Czas pokaże.
A odnośnie planów promotorskich, jakieś gale Boxing Production szykuje?
No tak jest, tak. No, najbliższa gala w Częstochowie, tam Marcin Najman ma galę. Sorry, nie najbliższa, bo najbliższa gala to jest 13, teraz mamy październik, galę w Wieliczce, gdzie Łukasz Wawrzyczek, którego ja szykuję, walczy.
Październik. Tak, tak.
Taktykę mamy już pod rywala ustawioną. Walczę z tym Estończykiem. Nie pamiętam dokładnego nazwiska, ten Estończyk walczył z Cedrowskim na gali Kliczko Adamek.
Siomkina.
Sołomkin, tak jest, tak. Sołomkinem walczył Łukasz Wawrzyczek. Tam wystąpią jeszcze dwaj moi pięściarze z Białorusi. Następna gala mam no 19 galę w Niemczech. Galę w Niemczech i we Włoszech, gdzie pewnie polecę. I jest gala także w Rudzie Śląskiej, gdzie walczą też moi zawodnicy. A to wymaga no tyle pracy, że nie wiem, jak to wszystko obrobię, a już nie mówiąc o galach następnych. 27 październik Częstochowa, później 17 listopad Ełk, no i 15 grudzień Białystok. A jeszcze w międzyczasie inne walki moich zawodników gdzieś tam w Europie. Już ustałem galę taką, gdzie będzie walczyło moich 6 zawodników w Danii 24 listopada. No dobrze, że są rozchwytywani, no bo dobrze walczą, są emocjonujące walki. No i tak, no i niech tak zostanie.
Pozostaje nam trzymać kciuki za pana Darka Snarskiego i całą grupę Boxing Production. Panie Darku, trzymamy kciuki, powodzenia.
No dziękuję, no.
<laughs> Dzięki.
Dobra.